Kilka dni temu Olivier Janiak i Karolina Malinowska, jedna z najbardziej znanych par w polskim show biznesie, obchodzili swoją dwudziestą pierwszą rocznicę ślubu, co radośnie ogłosili na Instagramie. Ta wyjątkowa okazja była celebracją ich trwałej miłości, którą postanowili podzielić się ze swoimi obserwatorami. Jednak ostatnie wiadomości, które dziennikarz przekazał za pośrednictwem tej samej platformy, niosą znacznie poważniejszy ton. Olivier Janiak musiał poddać się kolejnej operacji. Kariera Oliviera Janiaka w branży rozrywkowej rozpoczęła się od modelingu, ale z czasem odkrył, że jego serce bije dla dziennikarstwa. Jego droga zawodowa obfituje w wiele sukcesów, ale równie imponujący jest jego staż małżeński z Karoliną Malinowską, znaną modelką i aktorką. Ostatnio dziennikarz podzielił się refleksją dotyczącą ich wspólnego życia. Nasza miłość, przypis red, zaczęła się od tej rozmowy. Poznałem małpka Karolina Malinowska official podczas tego wywiadu, a od dwudziestu jeden lat jesteśmy małżeństwem. Dziś nasza rocznica, oczko. Dzięki K za każdy dzień, wspominał Olivier, dodając archiwalne nagranie, które utrwaliło ich pierwsze spotkanie. Olivier Janiak i Karolina Malinowska to para, która swoją miłość rozpoczęła od profesjonalnego spotkania, kiedy to dziennikarz przeprowadzał wywiad z modelką. Ich życie pełne jest nie tylko sukcesów zawodowych, ale również rodzinnych, razem wychowują troje dzieci. Chętnie dzielą się swoimi radosnymi chwilami w mediach społecznościowych, jednak ostatnie wieści, które pojawiły się na Instagramie prezentera, wzbudziły zaniepokojenie jego fanów. Olivier Janiak musiał poddać się kolejnej operacji z powodu bólu, który nawrócił po ponad dekadzie. Sytuacja zaczęła się już w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy to uciążliwe dolegliwości zmusiły go do poruszania się o kulach, a rehabilitacja po operacji łąkotki zajęła wiele miesięcy. Na szczęście, obecny zabieg przebiegł znacznie sprawniej. Olivier Janiak wyraził swoją wdzięczność w mediach społecznościowych. Ten post jest wyrazem wdzięczności za profesjonalizm, za wiedzę, za przywrócenie do zdrowia błyskawicznie. Nie jest postem sponsorowanym, bo za wszystko, za operację, rehabilitację i pobyt w klinice zapłaciłem, ceniąc najlepszą opiekę. Po koszmarnych doświadczeniach sprzed lat z takim samym urazem kilkumiesięcznej wówczas rekonwalescencji wiem jedno: szukajcie dobrych ludzi, lekarzy z sercem i fachowców. W dalszej części wpisu dodał, kiedy robiłem podobną rzecz dziesięć lat temu, sześć tygodni mi zajęło, zanim stanąłem na tej nodze.
A tu już wczoraj, po sześciu godzinach, zacząłem funkcjonować. Sam nie wierzę, ale mamy tu takich magików. Miejmy nadzieję, że Olivier szybko wróci do pełni zdrowia.